Oblicz współrzędne wierzchołka C, dla których pole czworokąta OBCD jest największe, zapisz obliczenie. No to mamy tutaj P od x, mamy dziedzinę, wymnażamy sobie razy 21 czwartych. Liczymy teraz pochodną, czyli góra prim razy dół minus góra razy dół prim przez nasz dół, czyli nasz mianownik do kwadratu. Tutaj wyznaczamy sobie pochodną, tutaj też i upraszczamy. Teraz przyrównujemy naszą pochodną do zera i zajmujemy się licznikiem. Dzielimy przez 84, ładnie się skraca. Liczymy deltę x1 oraz x2. Robimy sobie wykres naszego licznika. Nad osią plusy, pod osią minusy, tutaj zaznaczamy dziedzinę. I teraz widzimy, że nasza pochodna jest większa od zera. Od 0 do 8 minus pierwiastek z 2 i mniejsza od 0, widzicie tutaj z pod osią. Dla x należącego od 8 minus pierwiastek z 2 do 7. Więc funkcja p jest rosnąca w tym przedziale, tak? A tutaj jest malejąca, zatem osiąga wartość największą dla x równego 8 minus 2 pierwiastki z 2. No i żeby wyznaczyć współrzędne punktu C, to tutaj do wzoru na funkcję podstawiamy za x nasze 8 minus 2 pierwiastki z 2 i mamy gotowe.